Dzisiejszy odcinek to będzie odcinek z dupy. Przepraszam za słownictwo. A dokładniej to będzie odcinek o relacjach, które się z tej dupy kończą. Czyli o tych wszystkich sytuacjach, kiedy wydaje się, że jest wszystko ok, piszemy, piszemy, z kimś spotykamy się, jest pierwsza, druga, trzecia randka, wszystko jest super i nagle ktoś niespodziewanie albo znika, albo po prostu zmienia zdanie. Ten odcinek to będzie trochę taka pogadanka. Przyznam Wam się szczerze, że ja w sumie sensu stricte takiej sytuacji nie miałam, że po powiedzmy kilku spotkaniach ktoś tak nagle znikł albo zmienił zdanie, ale miałam taką sytuację chyba jeszcze gorzej, bo po paru miesiącach spotykania się, że nie było absolutnie żadnych czerwonych flag, chłopak zapatrzony, no po prostu latał, starał się, pisał, pędził, jeździł na hulajnodze z otwartymi ramionami. No i słuchajcie, no autentycznie, no jeszcze w podróży, słuchajcie, zmienił zdanie. Wziął, wywiózł, no i mówi, że jednak mu się wydawało, jednak to nie to. Straszne, w ten temat nie chcę się zagłębiać, ale stwierdziłam, że jest to temat na tyle ciekawy i na pewno sporo z Was może się ze mną utożsamić w jakiejś mierze i pewnie część z Was również miała taką sytuację, że warto temu tematowi poświęcić na pewno uwagę i się jemu przyjrzeć. Powiem wpierw, co się w ogóle dzieje, kiedy taka rzecz nas spotyka. Bo o ile jesteśmy normalną osobą, a zakładam, że jesteśmy, to tego na pewno nie rozumiemy i w ogóle jesteśmy w szoku, jesteśmy zdziwieni i zastanawiamy się w ogóle, co się stało, co musi siedzieć w głowie tej drugiej osoby, żeby tak nagle niespodziewanie albo zniknąć, albo zmienić zdanie. Później oczywiście analizujemy siebie, to coś źle zrobiliśmy. No i oczywiście w niektórych przypadkach pewnie część z Was zastanawia się również, czy da się coś z tym zrobić. Jeżeli ktoś nagle przestał się odzywać, to czy można się jeszcze odzywać? Jeżeli ktoś po prostu nagle zmienia zdania, przecież było tyle fantastycznych rzeczy, to czy da się coś zrobić, żeby do tego fantastycznego czasu oczywiście wrócić? Ja powiem Wam, co ja myślę na ten temat. Zacznę od tego, czy można się odzywać. Jeżeli temat jest niewyjaśniony, czyli nie wiecie, co się stało, nie wiecie, czemu ktoś nagle na przykład pisze, że to jednak nie to i skończmy się spotykać, albo czemu ktoś nagle przestał się odzywać, to jasne, to jest normalna rzecz, że mamy prawo do tego, żeby się do kogoś odezwać i sytuację wyjaśnić. Nie mówię o tym, żeby kogoś nagle prześladować i wypisywać jakieś dramatyczne SMS-y i błagać kogoś o to, żeby jednak się z nami widywał. Ale to jest chyba normalna rzecz, że mamy prawo do takiej dojrzałej komunikacji i wyjaśnienia, o co w ogóle chodzi. Kolejna rzecz to dlaczego coś takiego w ogóle ma miejsce, tego typu zachowania.
Jedna rzecz to jest to, że generalnie rzecz biorąc uważam, że nie zawsze wszystko trzeba zrozumieć. To znaczy, że jakby teraz coś takiego mnie spotkało, to ja osobiście tak myślę, że nie byłabym do końca zainteresowana poznaniem wszystkich szczegółów, co tam u tej osoby w głowie siedzi, co tam wcześniej się wydarzyło, jakiego typu odczucia były w moim kierunku, że ta osoba nagle tak się zachowała. Ale myślę, że generalnie, jeżeli zrozumiecie, co może stać jakby za tym zjawiskiem, jakiego typu rzeczy stoją po drugiej stronie, to tak generalnie można powiedzieć, że przestaniecie takimi rzeczami w ogóle się przejmować, nie będą Was tak one dotykać, jeżeli Was obecnie tego typu sytuacje jakoś dotykają. Pierwsza rzecz, którą właśnie warto zrozumieć, że tego typu zachowania to nie są zachowania normalne. Czyli to nie jest tak, że normalna osoba, która jest w jakiś sposób dojrzała, uporządkowana, która ma dobre intencje względem innych osób, z którymi chodzi na randki, nagle z dnia na dzień zmienia zdanie albo nagle z dnia na dzień po prostu przestaje się odzywać, tak? To nie jest dobre, to jakieś jest zło po drugiej stronie, jakaś głupota, coś niedojrzałego. To najczęściej nie jest jakby błąd, który siedzi w Was. Więc błagam Was, żebyście analizując całą sytuację, nie analizowały tutaj, czy coś po Waszej stronie jest nie tak, bo sam fakt, jak ta osoba to zakończyła, świadczy o tym, że to tam jest najprawdopodobniej jakieś takie bagienko. Czym może być to bagienko? Sytuacji różnych scenariuszy, które tam są, jest kilka. Jest szansa, że to była osoba, która obecnie szukała, spotykała się z kilkoma różnymi osobami, albo szukała i pojawił się ktoś nowy, no i po prostu zdecydowała się spotykać ta osoba z kimś innym. Niefajne, prawdziwe, zdarza się, szczególnie w przypadku tych czasów, kiedy dużo znajomości rozpoczyna się przez internet i dużo osób pisze naraz z wieloma osobami. Chodzimy na te spotkania, jest fajnie, pierwsze, drugie, trzecie, no i nagle ktoś mówi nam, że jednak nie to. No, próbowaliśmy, pewnie ta osoba próbowała jeszcze na innych frontach z innymi osobami. Druga sytuacja jest taka, że możliwe, że nie to, że tak, że pojawił się ktoś nowy, możliwe, że ta osoba w jakiś sposób jeszcze ma niezamkniętą przeszłość, tak? Albo że ta przeszłość do tej osoby wraca. Czyli na przykład jest szansa, że ktoś zaczął się z nami spotykać, a jeszcze nie do końca ma, powiedzmy, pozamykane przeszłe tematy, albo że jednak zdecydował się wrócić do starego związku, tak? Czyli powiedzmy, związek się skończył, chłopak chciał zobaczyć, jak to jest randkować. Myśli sobie, dobra, najwyższy czas wyjść znowu na jakąś randkę. No i zaczął na te randki chodzić, no. A do końca w sercu, w głowie możliwe, że pewne sprawy były niepozamykane. I czasami jest tak, że ta osoba do tej przeszłości wraca i znowu wraca do starego związku. Miałam taki przypadek, że kiedyś z kim pisałam, ja akurat na randki, słuchajcie, nie poszłam nawet tam jakby żadne, ale pisałam, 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 widziałam, że tam Jakby niedawno była jakaś dziewczyna, było to widać na profilu na Facebooku i potem nagle po prostu zauważyłam, jak kontakt się urwał, że tam status znowu się zmienił, że znowu są w związku. Także bywa. Czy trzeba to jakoś brać strasznie do siebie? Oczywiście nie, no takie rzeczy po prostu się zdarzają. To znaczy, że tam było popapranie typu tego, że sprawy przeszłe nie były pozamykane. Jest jeszcze oczywiście kolejna jakaś taka możliwa sytuacja, czyli na przykład to, że osoba jest nawet obecnie w jakimś związku i po prostu stara się może w jakiś sposób dowartościować, czyli w tamten związek wkradła się jakaś rutyna, nuda, może przestało im się układać, może jeszcze nie mają odwagi się rozstać i po prostu tak można powiedzieć, albo tutaj szukamy jakichś takich miłych, fajnych emocji, fajnych przeżyć, chcemy się poczuć, że jeszcze jesteśmy atrakcyjni na tym rynku i w ten sposób właśnie może czasami osoby zabijają nawet taką samotność w związku, nawiązując pewne relacje przez internet. Oczywiście niefajne, również taki objaw popaprania, no ale zdarza się. I kolejna kwestia to, że ktoś po prostu wcale nawet może i nie zamierza budować jakiejś fajnej, poważnej relacji, tylko tak sobie żyje w takim, można powiedzieć, ciągłym haju randkowania i dowartościowuje się, ile to może fajnych randek mieć i z fajnymi osobami się spotykać, czyli taki typ, można powiedzieć, lekkiego Don Juana. Również nie powiedziałabym, że tego typu facet jest facetem normalnym, trochę tam popapranie również widzę. Więc jeżeli zdamy sobie w ogóle sprawę z tego, że wszystkie te scenariusze, które omówiłam, świadczą, że tak naprawdę to nie był na tyle fantastyczny gość, jak nam się wydawało. A często nam się tak wydaje, bo no czasami tak jest, nie, że chodzimy na jakieś tam spotkania, wszystko jest takie nie bardzo, nie bardzo, nie bardzo, potem z kimś nam się podoba, no i chodzimy, mamy oczywiście pozytywne nastawienie, no i potem taki ząg. No i rzecz w tym, żeby zrozumieć, że ta rzecz, która miała miejsce, jest kolejnym puzzlem całej układanki i świadczy o tym, kim tak naprawdę jest ta osoba. I świadczy o tym, że to jednak nie był taki fajny gość, jak nam się wydawało, bo w jakimś stopniu oszukiwał siebie, oszukiwał nas i nie był wobec nas szczery, albo nawet może i myślał, że był szczery, ale potem był nie fair. No generalnie rzecz biorąc, popapranie. I takiego popaprańca musimy zrozumieć, to my same w sumie nie chcemy. Jest jedna rzecz, o której chciałabym też powiedzieć, bo wydaje mi się, że abstrahując od tego, że faktycznie tam po tej drugiej stronie spore popapranie najprawdopodobniej było, to myślę, że to też nie zawsze jest tak, że po naszej stronie żadnej analizy być nie powinno, bo to nie jest tak, że my to jesteśmy takie wspaniałe, idealne i w ogóle w tych relacjach to zawsze postępujemy fantastycznie. I myślę, że warto jest zadać sobie takie pytanie, jak my do tej relacji podchodziłyśmy, bo często jest tak, że jeżeli właśnie jesteśmy takimi kochanymi serduszkami, które czekają na coś fajnego i może właśnie długo byłyśmy same, albo była masa niefajnych randek, a tu w końcu się pojawia taki fajny gość i wszystko idzie super, to może być tak, że troszkę wpadamy jak taka śliwka w kompot.
I za wcześnie podejmujemy takie decyzje co do tego, jak widzimy tą osobę, jak postrzegamy tą osobę, czym ta relacja tak naprawdę jest. Czasami zapalamy się troszeczkę za szybko. I często to zapalenie, można powiedzieć, jest troszeczkę właśnie efektem tego, że w jakiś sposób no nie do końca mamy poukładane te takie nasze sprawy na przykład i czasami jest tak, że inne obszary życia nas tak w ogóle nie interesują i tak bardzo chcemy po prostu, żeby ktoś tą taką naszą pustkę, którą odczuwamy w naszej rzeczywistości, zapełnił. I zawsze tutaj mówię, że jedynym i najlepszym lekarstwem na to wszystko to jest takie poczucie własnej wartości i również budowanie szczęścia w tych innych dziedzinach naszego życia. I to oczywiście ze sobą bardzo często połączone, że jeżeli dbamy o te inne obszary naszego życia, to również takie poczucie naszej własnej wartości jest zdecydowanie na wyższym poziomie. I takie nasze codzienne samopoczucie na wyższym poziomie. I jeżeli jakiś popapraniec się pojawia, to nie wezmę tego w ogóle do siebie, tylko sobie pomyślę, no popapraniec, no. Nie ma miejsca na niego w ogóle w moim fantastycznym życiu i wracam do moich pasji, do mojej pracy, do moich przyjaciół, do mojego rozwoju, do mojej rodziny. Tak, mam cały czas dość sporo i o tym będę mówić, mówię i mówiłam w wielu odcinkach i dlatego myślę, że też o tym mówię, bo to naprawdę jest bardzo ważne, bo często jest remedium na te wszystkie różne przypadki, które w moich filmach omawiam. Druga rzecz, no to jest właśnie ta kwestia czasu. I oczywiście widzimy i słyszymy te historie, gdzie ludzie wiedzieli od początku, no to takie, wiecie, dwie połówki się znalazły, oni od razu czuli chemię, no tak do siebie pasują i od razu bardzo szybko zaczęli się spotykać, poznali swoje rodziny, poznali swoich przyjaciół, w ogóle zamieszkali razem, no i wszystko się układa i są ze sobą wiele, wiele, wiele lat. I jasne, że wiem, też znam tę historię i też widziałam, tylko jak my poznajemy kogoś, to my zawsze zakładamy, że pewnie u nas to jest dokładnie ta sama historia. A wszystko zależy od tego, co tam jest po tej drugiej stronie, nie? I nie mamy pewności, czy tam po drugiej stronie to nie ma jakiegoś takiego popaprańca. I wszystko jest super, jeżeli tam po drugiej stronie to jest fajny gość, który do nas pasuje i który jest dojrzały, gotowy na związek i nie popaprany. A jeżeli jest popaprany, no to trochę ryzykujemy tak za szybko wchodząc w te relacje. Więc ja zawsze mówię, że remedium na to również to jest czas. Czas i takie jednak obserwowanie tej drugiej osoby i brak takiej obawy przed rozpoczynaniem czasem takich rozmów na ważne, prawdziwe tematy, na tematy o wartościach, na temat tego, czego ta druga osoba szuka. Nie bójmy się o tym wszystkim rozmawiać, dlatego że jeżeli ktoś jest popaprany i usłyszy tego typu pytania, nie w jakiś sposób, że tam kogoś chcemy, wiecie, przy ścianie, tam normalnie przydusić i powiedz mi, czy ty teraz chcesz budować rodzinę w ogóle i rodzić ze mną dzieci. Przecież nie o to w tym wszystkim chodzi. Ale jeżeli ktoś jest popaprany, to tego typu poważne rozmowy Przy jakimś winku fajnie wieczorem zadać jakieś takie sobie fajne rozkminki o życiu, o związkach, o tym, co jest dla nas w życiu ważne. Tego typu, słuchajcie, rzeczy takich popaprańców najszybciej to odstraszą. Także radzę obserwować i poznawać również te takie, wiecie, tam prawdziwe flaczki, co pod spodem siedzą. Dobra. <laughs> Słuchajcie, to na tyle. No, taki odcinek ze sporą ilością gadu, gadu, gadu i ple, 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 ale myślę, że mam nadzieję, że dużo dzięki temu odcinkowi zrozumiecie i w jakiś sposób może, jeżeli takie popaprańce na Waszej drodze staną albo stanęły, to przestaniecie się nimi przejmować i w ogóle, no. <laughs> Buziakuję Was jak zawsze, ślę moc pozytywnej energii, wpadajcie do mnie na Instagram, subskrybujcie, komentujcie i do zobaczenia za tydzień tutaj na YouTubie. Buziolki!